Dzień dobry. Dzień zaczynam tak jak wczoraj kończyłem, czyli od stacji Romgaz. E, kawka. No i miastko, jak sama nazwa mówi, może nie jest duże, ale jednak jest to miastko. Więc jest tutaj sklep rowerowy, który się bardzo barwnie nazywa Kołowrotek. A mi przypomniało się, że jadę bez dętki, że mam zepsutą linkę hamulcową, więc odwiedzę Kołowrotek, zanim opuszczę miastko. Otwierają za pół godziny, więc poczekam przy kawie. A potem, a potem przez las w kierunku Borów Tucholskich do kolejnego Romgazu, bo najbliższa stacja benzynowa jest czterdzieści kilka kilometrów stąd, daleko, jak na mój jednobateryjny zasięg. I będzie to Romgaz, czyli stacja tego samego właściciela, na której właśnie siedzę. Mam nadzieję, że przyjmą mnie równie ciepło i naładują mi baterię, bo będę praktycznie bez prądu. Piękny dzień, słońce, aczkolwiek wiaterek rześki. Kołowrotek w miastku, sklep rowerowy. Jak wiecie, jechałem dłuższy czas już bez dętki rezerwowej i z zepsutym hamulcem przednim. Kupiłem wszystko, czego potrzebowałem, z, z sowitym rabatem. Bardzo mili panowie obsłużyli mnie w sklepie Kołowrotek w miastku. No i cóż, e, ruszam. Ruszam w kierunku Borów Tucholskich. E, żeby nie prosić się takich prywatnych ludzi o pomoc przy ładowaniu baterii, muszę dojechać, muszę przejechać czterdzieści kilka kilometrów do najbliższej stacji benzynowej. Stąd zaraz po ruszeniu będzie spory podjazd, dosyć długi, kilka kilometrów cały czas pod górę, więc trochę prądu pewnie zużyję. Zobaczymy. Potem przełączę wspomaganie na minimum i będę dawał z moich bolących starych pleców i może się uda. Czy dzisiaj dojadę? Nie wiem, nie wiem. Ostatnio czterdzieści kilometrów to dla mnie trochę dużo, ale może się uda, zobaczymy. Jest i on, pierwszy. Prawdziwy żywy. Ja go powiększę, będzie nieostry, ale zobaczycie, że on się rusza. On jest prawdziwy żywy. No ruszaj się. Śpi, nie chce się ruszać. Jest bocian.
No, pogoda jest wiosenna. Przejechałem jakieś dwadzieścia kilometrów. Cały czas przez, przez las. Początkowo, początkowo z miastka kilka kilometrów podjazdu. Ale teraz płasko lub lekko z górki. Generalnie jedzie się przyjemnie, co wcale nie oznacza, że mi się chce. I leżę sobie przy drodze na trawie. Ruch tutaj jest zerowy praktycznie, więc przez, nie wiem, półtorej godziny były dwa samochody, więc można sobie leżeć przy samej drodze. No ale nie, żebym tak się całkiem lenił, ponieważ w miastku zrobiłem zakupy w sklepie rowerowym. Jeszcze raz dziękuję przemiłej obsłudze za rabacik. No to znowu mam sprawne wszystkie hamulce, bo wymieniłem linkę, tu jest stara. A więc hamulce na wszystkie trzy koła działają. Mam też oczywiście już zapasową dętkę do koła, więc a, przynajmniej z tej strony nie grożą mi jakieś ogromne przygody. No i co? Poleżę teraz trochę, bo pięknie jest. No jest najpięk-, najcieplejsza, najfajniejsza pora dnia, jest tak około trzynastej. A słoneczko świeci, choć wiaterek jest taki przenikliwy. Ja teraz tutaj do leżenia zdjąłem sobie a, taką wiatrówkę i jest fajnie, ciepło, ale je, jechać to nawet momentami w rękawiczkach, bo ręce marzną od wiatru, mimo to, że temperatura meteorologiczna to kilkanaście stopni. Ach, no cóż, kochani, piszcie, czy się Wam podobają te e, dzienniki niecodzienne, czy, czy jest sens używać taśmę filmową. Teraz poleżę. Las ciągle jest, ale asfalt zwinęli już z półtora kilometra temu. No i nie widać, żeby mieli oddać.
Padnięty jestem. No już trzydzieści parę przejechane. Do stacji zostało coś poniżej dziesięciu kilometrów. Ale prądu mi wystarczy bez problemu. Strasznie oszczędnie się obchodziłem z baterią, więc mam luz. Mogę dojechać, mogę nie dojechać. Spokojnie. Eee, ładny las. Całą drogę piękny las. Właściwie nic innego. Nie rozmawiałem, nie spotkałem ani jednego człowieka. To rzadko się zdarza. Tylko las. O. Dobry wieczór, dobry wieczór. O. Zmęczony troszkę jestem. A nakrycie głowy zmieniłem, ponieważ w kapeluszu mi zimno, a czapki nie chce mi się szukać, gdzieś jest w worku. E, a to zakrywa uszy bardziej, więc e, trochę, trochę bardziej e, arabskie wcielenie dzisiaj. Ale to tylko tutaj, w czasie postoju. E, no bo siedzę, siedzę i czekam, aż naładuje się bateria. E, jaki, no jeszcze tak z godzinkę i będzie naładowana. Jaki to był dzień? No rekordowy, jeśli chodzi o przebieg od wyjazdu z Gąski. Z Gąsek, przepraszam. No, język mi się plącze, zmęczony jestem. Prawie pięćdziesiąt kilometrów. Ja wiem, że to brzmi śmiesznie, no ale jestem zmęczony. Cały czas las, sporo piachu. Eee, taki dosyć ambitny, męczący podjazd zaraz na samym początku, ale potem przyjemnie, płasko. Eee, no i co? Do... Do... Znowu nie pamiętam, jak się nazywa to miasto. Na H. Na C H. Eee, choć... Nie, Chocim to raczej y, tam się y, y, Sobieski chyba bił. Y, nie słuchajcie wszystkiego, co ja mówię, bo ja czasami bredzę. Czasami. Y, kochani, kochani, do Chojnic. Do Chojnic dwadzieścia pięć kilometrów, do Golubia Dobrzynia jakieś sto pięćdziesiąt. Yy, ciemno. Mm, chłodno, ale to dlatego, że jestem spocony, mokry, więc, yy, więc taki chłodek odczuwam. Yy, gdybym miał szukać teraz jakoś tam jeszcze intensywnie noclegu, to by mi się nie chciało. Ale chyba nie będę musiał, dlatego że dziewięćset metrów stąd jest lądowisko kajakowe nad rzeką Brdą, o ile dobrze pamiętam. Ja tam nie byłem nigdy, ale znam takie miejsca, ponieważ jak wiecie, lubię pływać kajakami, więc takie miejsca są bardzo sprzyjające do, dla e, namiotu. Więc myślę, że za jakąś godzinkę bateria powinna być pełna. No i dziewięćset metrów i namiot.
Jak widzicie, niewiele. Niewiele do opowiadania. Jestem na stacji Romgaz, czyli, czyli yy, tej samej, tego samego właściciela, co w Miastku. Yy, tak przyjęli mnie też bardzo dobrze. Dwie miłe panie podłączyły mi baterię. Yy, tutaj nie ma takich gniazdek ogólnodostępnych dla klientów, więc musiały wziąć na zaplecze, a mimo wszystko nie było żadnego, żadnego problemu. No i co? Jak się naładuję, to idę spać. Yy, no a jutro dalej w kierunku, w kierunku Wisły. Piękne, leśne tereny. No tuż niedaleko stąd. Hmm. Tuchola, no. Piękne lasy. Yy, I, i, i właściwie cały zmęczony jestem. Nie będę już pieprzył. Yy, jeszcze czterdzieści minut tu posiedzę i jadę spać. Dobranoc.